Czy ChatGPT pomoże mi wyjść w końcu z brąza? No, mam nadzieję, że tak, chociaż nie w tym odcinku, ale mam nadzieję, że da mi trochę LP-ków, tak? Wiadomo, LP-ki ważne, no bo jak dostajesz plus 20, minus 27, to ciężko cokolwiek zrobić. No macie moje nieudolne pisanie, bo nie mam jeszcze żadnych skillsów w montowaniu filmów, gdzie na internecie niestety nie mogłem żadnych znaleźć, no ale trudno. W każdym razie dostałem moją długo wyczekiwaną odpowiedź. No jak nikogo to nie dziwi, że mam grać prostymi postaciami, skupić się na farmieniu, patrzeć na mapę, grać jedną rolę i tak dalej, i tak dalej. No to wybrałem sobie topa i Dariusa, który był polecanych przez ChatGPT. No i uwaga, nie zmieniłem run i mam spellbooka, więc piszę do moich najlepszych ziomeczków, czy ktoś może zdodżować, bo ja niestety nie mogę, bo dostanę bana na milion lat albo perma, jeszcze gorzej. No ale cóż, niestety Smolder stwierdził, że wygramy. No i wygrana była, ale niestety nie w naszą stronę, bo tu widzicie, jak idę sobie na topa i czekam aż oni, na bota i czekam, aż oni skończą, bo nie dało się totalnie grać. No i tutaj mój dżungler, że tak powiem, stwierdził, że mi pomoże trochę na linii, ale ja jestem Sigmą, najlepszym ziomeczkiem Dariusza i najbardziej skillowym w brązie i zabijam sobie kolegę. Da jeszcze nie umarł, ale teraz właśnie umiera Elo. No dobra, no tutaj zszedłem sobie na rzekę, zdobyłem jakiegoś losowego killa, wszystko super. No generalnie ten mecz trwał tak długo, że już miałem totalnie dosyć, nie? Ale jak mam grać, jak support mi przychodzi na topa razem z dżunglerem, no tutaj próbowałem jeszcze to grać, ale niestety się nie udało. Myślałem, że chociaż tego zabiję, no ale niestety jeszcze pojawił się mój ukochany Rammus, żółw, turtle, nie wiem kim on jest, no tutaj jakimś cudem uszedłem z życiem. Jeszcze udaje się poskromić tego Beyblade'a, no i tutaj biorę sobie turecik, wszystko fajnie, no ale miałem solówę jeszcze z moim kolegą, którego bardzo, bardzo lubię, tak? Wszyscy się lubimy, wiadomo jak to jest. No tak, no co mam powiedzieć, niestety przeliczyłem się troszeczkę. Ale nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło, tak? Biorę turet, fleszuję i do domu. Trochę golda zebrałem, tutaj próbuję się bić jeszcze raz, tak? Wiadomo. Idzie mój kolega dżungler, bo solo nie da się, jesteśmy top lanerami, tak, na topie są jakby top rządzi swoimi prawami. To jeszcze prawie umarłem, ale na szczęście się udało. O, albo nawet umarłem. No to nawet nie wiem, w co ja grałem. No dobra, trudno. Tutaj jakiś arrow, no tutaj nie dało się, no patrzcie to, co podejść do niego? Nie da się, stun za stunem. No niestety, ale udało się go zabić, bo to jeszcze był Veigar, co miał bardzo mało, że tak powiem, staków, więc jakoś to szło, no ale patrzcie to, no to jest stun za stunem, no mieli tyle ceceków, że nie dało się kompletnie nic zrobić, no patrzcie to, stun, stun, charm, stun, więcej stunów, jeszcze więcej stunów. No i Caitlyn mnie dobija z erki, Sigma.
I no powiem wam tak, nie da się grać, to ja nie robiłem żadnych obrażeń, mój team nie zadawał żadnych obrażeń, dosłownie nic nie dało się zrobić. Tutaj jeszcze więcej ceseków. Żałuję, że wtedy nie chcieliśmy tego poddać, bo to już naprawdę było ciężko. Tutaj próbuję, że tak powiem, jeszcze walczyć, no ale co, no to patrzcie to, no jakby nie da się w ogóle ruszyć, no nie, tu stun, tu coś, no daj nam się zabić, ale naprawdę ciężko się walczyło z tymi ludźmi. No Rammus jest tak wkurzający w AD postaci, no tutaj flashuję, ale no jakby, no próbowałem, no ta Caitlyn, ja miałem Ashkę, Ashka nic nie robi, ten heros w lejcie nie bije nic w tanków, no nie da się jakby kompletnie nic robić takim oto herosem. O, tutaj padłem. Szkoda, że tankuję 15 zawodników, a mój team dalej nie robi obrażeń, bo mam Zeda, w Rammusa, w Jaxa. No ale cóż. A, no i moja Lux też. Dosłownie była jednym apekiem i dalej nic nie robiła. Lux na supporcie, pozdro. No, permastuny, prowokacja, chuje muje dzikie węże, jakby tankuje 10, moja Ashka w ogóle jakimś cudem nie żyje. No, nie dało się nic zrobić, no mieli po prostu, był team comp diff tak zwany, no cóż. No ale te walki nie były takie złe, no udawało się coś zrobić, moja Lux kradła Barona. No co, kradniesz Barona, próbujesz skończyć? No niestety, bardzo ciężko. A Warwick oszalał niestety, ale to chyba typowe dla Warwicków. Tutaj, że tak powiem, no Sigma, granie na topie, czy top ma znaczenie w brązie? Jak umiesz zagrać, to myślę, że jak najbardziej. Tu mój Warwick też, że tak powiem, nie wiem, jest po prostu Sigmą i lubi się bić 1 na 5, biorą Eldera. No i po tym czasie mówię, dobra, i tak zaraz to przegramy, spróbuję zrobić flankę, może się uda. Wave był na bocie. No i co? No i podchodzę do inhibitora, próbuję się cofnąć, no ale niestety Caitlyn przerwała, potem chciałem przerwać jeszcze raz, ale byłem szybszy. No i co? Rzucam się desperacko na obronę mojego super Nexusa, ale niestety padłem, tak jak i cała gierka. XD, przegrałem 50 minut w dupę. No ale co? Miałem skupić się na dwóch rolach, więc poszedłem na mida i wybrałem najbardziej no, herosa, który to po prostu jest ikoną chyba mida, jest najstarszym herosem i jest totalnym wywozicielem, tak? Klikasz R-kę, stuna i tak dalej, no ale niestety mój top laner nie chciał mi pomóc, więc już się wywalił po raz pierwszy.
Gdzieś tam było pokazane na pierwszym tym, ale już mówię, już gadam i gadam i gadam i ten. A tu mój dżungler stwierdził, że zamiast go zabić, to lepiej wziąć Drake'a. No po co zabijać oponenta? Jak można zabić oponenta i wziąć Drake'a, kiedy dżungler nie żyje? No tutaj trochę pingowałem. O, ciekawe jak to się wywalił. Dariusz. No dobra, no to farmimy, no nie? Resident Sleeper Malzahar też był polecany w ogóle na GPTO. Siema ryba. No i tak to wygląda. Dostał trochę na cipę, ale no niestety nie udało się go zabić. Nie mam jeszcze tyle obrażeń. No tu oczywiście standardowy gank od mojego dżunglera na każdą linię. I się znerwowałem, poszedłem zabić koleżankę z wielką pałą. Tak, tak, wielka pała. Dobra, zabiłem koleżankę, wróciłem na mida, trochę pofarmić. Nie zgadniecie co? Wywalili się we dwójkę od Fiza. Kolejny udany gank od mojego dżunglera. No dobra, no niestety przyszedł rybak i mnie zone-shotował. Mam nadzieję, że go sfiletuję później, no nie będę, sprzedam rybę, sprzedam go. O, tu kolega trochę oszalał z Somerką. Pogoń za Rybsonem. Tak, Rybson przegrał. Tak, nie, to ten, nie ten Rybson, ale myślę, że na luzie, dobra. Nie, tu już byłem tak wkurzony, że mówię, jadę do spodu z nim, no nie, RK, pyk, cyk, pyk. I one shotcik wjechał. Niestety killek został mi podebrany, bo oczywiście po co dla najlepszego zawodnika w drużynie. No tutaj kombinacja nieudana i nie pytajcie, co się stało, nie wiem jak on nie zginął. No ale co? Tutaj pyk, no tutaj kolejny raz. No ziomek jest szalony, patrzcie to, on w ogóle fleszuje do przodu, nie boi się. Wywalone ma na mnie, co się dzieje. Jeszcze nie zabija kolegi, ajajaj, no prawie. Dobra, no tutaj niestety nie udało się już dogonić koleżanki. Nie, nikt tego nie widział, prawda? O, tutaj killek też dla szefa, RK Lux. No tutaj ziomek nawet nie zdążył erki kliknąć, no nie wiem, stuna, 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 no i przyszedł rybak, no niestety, żegnaj koleżanko. No i co dalej? Dalej mamy, że tak powiem, no to co zawsze, czyli one shot, o flash, dobry flash. Pozdrawiam wszystkich flashujących w ziemię. No i tutaj kolejny kill dla mnie. Ziomek umarł. Dobra, kolejny one shot i kolejny one shot. Ty, powiem wam, że ta, że tak powiem, koleżanka Ani bije całkiem duże obrażenia. Nikt tym nie gra, bo ten heros jest totalnie nudny. Jakbym miał tym grać cały czas, to nie polecam. Tutaj już stwierdziłem, że idę full AP bombę, niszczyciel wszystkich marzeń. No i co, pogoń za rybą? Dobra, udana. Jeszcze gdzieś tutaj się MFK napatoczyła. Tak, sprzedam rybę, sprzedam skórę z ryby. On tutaj ziomek też oszalał. Myślał, że ma ze mną szansę. No niestety, kolego, przeliczyłeś się. Prawie bym go nie zabił w ogóle, co ciekawe. W każdym razie filet z dorsza, z łososia, z czegoś tam. No i ostatni raz udało się poskromić tego wielkiego albo małego łowiciela. No i tutaj outplay od mojego ulubionego midlanera Malzahara, ale udało się wygrać. Pozdro, elo.